Teraz zrobimy, pokażę jak robię ja <laughs> chop and drop tak zwany, czyli takie natychmiastowe ściółkowanie materią dopiero co ściętą. Tutaj mam wykę, która już tak pięknie porosła, jeszcze nie kwitnie. Ona jest tu zmieszana z łubinem, ale głównie jest to wyka. I po prostu ją ścinam, zetnę ją dość nisko, ale nie przy samym, nie chcę jej też wyrywać, ale zetnę ją tak dość nisko i po prostu zostawię tutaj w okolicy tych roślin, które tu rosną, czyli dyni, głównie dynie, pomidory, no i gildia z gruszą. I w ten sposób mamy ściółkę po prostu, którą kładziemy w tym samym miejscu, zostawiamy. Ja nie chcę tu też tego wszystkiego wycinać teraz, ponieważ są bardzo ciepłe dni i dobrze, jak troszkę jest tutaj więcej roślinności. Ona też zatrzymuje rosę i daje troszkę cienia, tak żeby te dynie tutaj zupełnie nie przeschły. No i na przykład o, tutaj jeszcze już jest wyka, jest też żywokost. Tu pomiędzy <laughs> mam dymkę, jest jeszcze łubin, niektórym daję tutaj zakwitnąć, żeby się też same rozsiały. No i tak to wygląda, jest to bardzo proste. Warto takie rośliny, które szybko rosną, a wyka jest wybitna w tym, tam w tle widzicie te fioletowe kwiaty, to jest właśnie ona. Ona się tak pnie, jest bardzo duża, dużo tej masy zielonej z niej jest i szybko rośnie. I warto sobie taką wykę właśnie posiać jako przedplon, a w moim przypadku to jest właśnie po prostu materiał na ściółkę. Na taką ściółkę, która... O, tutaj jest taka wyka, którą wczoraj ścięłam. Ona sobie powoli tu będzie zasychać i później będzie użyźniać. Po prostu stanowi ściółkę, nie trzeba ściągać ściółki z zewnątrz. Także dążymy do tego, żeby jak najwięcej ściółki również produkować u siebie w ogrodzie, żeby nie musieć sprowadzać z zewnątrz. Tak, mam nadzieję, że To dało taki krótki obraz, co mam na myśli, często mówiąc właśnie chop and drop, czy właśnie po co mi te rośliny do ściółkowania, właśnie o to chodzi, to jest bardzo proste, po prostu ścinamy i rzucamy. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za uwagę.